Mam taką serdeczną prośbę, aby ludzie <laughs> przestali mnie obrażać na podstawie tego, co widzą na Instagramie i na kontach innych osób. Wiem, że mądrym tłumaczyć nie muszę, głupim nie przetłumaczę, ale ja mam wrażenie, że niektórzy ludzie myślą, że ten Instagram to jest jakieś odzwierciedlenie drugiego człowieka. Nie, każdy z nas ma możliwość wrzucenia tutaj co chce i kreowania się na człowieka, jakiego chce, a bardzo często rzeczywistość jest zupełnie inna. Mało jest, uważam, takich osób, które są transparentne i faktycznie pokazują to, jacy są. A jak pokazują, to się im obrywa. Nie mogę mówić za innych, będę mówić za siebie, dobra? Ja na przykład jestem taką osobą, że chyba widzicie, jak mnie ktoś wkurwia, to mówię, że mnie wkurwia. Jak mnie ktoś cieszy, to mówię. Jak jestem szczęśliwa, to mówię, że jestem szczęśliwa. E, bardzo często mówię za dużo rzeczy wprost, no ale taka jestem, jakby nie da się tego, nie zmienię się już. Natomiast <laughs> jak, jakbym chciała, to bym na przykład wrzucała wam codziennie storkę, tylko jedną, że medytuję i byście powiedzieli, no chodząca oaza spokoju. A w rzeczywistości jestem trochę inna. Nie potrafię siedzieć na tyłku, lubię jak dużo się dzieje, bardzo dużo się wygłupiam, żartuję, mam masę cudownych ludzi normalnych. Wracając, mam dość obrażania mnie na podstawie tego, co widzicie na innych kontach. Ja nie będę tłumaczyć sytuacji mojej życiowej i tego, co się dzieje, ale jestem tak, ale uwierzcie mi, że jestem tak blisko od wybuchnięcia i powiedzenia paru słów za dużo. Nie tylko ja już mam dość, bo tak jak wam w kółko mówię, mam normalnych przyjaciół i ja codziennie słyszę, jak oni są oburzeni, jak oni mają jakieś spiny z ludźmi i tłumaczą mnie, bo na przykład druga osoba mnie obraża i mówi, bo ja jestem taka i taka, bo widzieli to i tamto. Jakby ludzie, nie znacie nas, jesteśmy dla was osobami wirtualnymi i nie macie zielonego pojęcia, co się dzieje, jak odkładamy telefony. Także please, serdeczna prośba, żebyście przestali oceniać drugiego człowieka na podstawie tego cholernego Instagrama. W przyszłym tygodniu duże info wyjdzie ode mnie. Bardzo duże.